Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. W ostatnim odcinku stoczyliśmy potężną bitwę z masą trolli, z masą kapłanów. W dodatku kapłanów rzucających irytujący paraliż. A dzięki sprytowi, dzięki różnym zaklęciom udało nam się to przejść. Tutaj są kolejni pojmani wieśniacy, z którymi zapewne nie mogę pogadać.
Co znowu?
Dobra, więc skoro tutaj są już sami pojmani wieśniacy, to ja bym się udał do miejsca, gdzie prowadzi się na trzeci poziom, czyli tutaj.
Już się robi.
No, ale właśnie dla takich walk, moi drodzy, warto toczyć te rozgrywki. Dla takich właśnie walk, walk warto toczyć te rozgrywki, moi drodzy. Masa trolli, masa paraliżujących kapłanów, a, mo- a moja drużyna i tak daje radę. No i to jest właśnie piękne. Mam dwa niezidentyfikowane magiczne przedmioty. Przed pójściem dalej, bo dalej może być jeszcze trudniej. Okej, jakiś troll się
Postaram się załatwić to szybko.
śmiał pore porespić tutaj.
Czego sobie życzysz?
Melf.
Hmm? Pędzę jak strzała.
No i właśnie dlatego kwasowa strzała Melfa to jest must have na to miejsce. To jest taki must, must, must have. Tobie nieco zmienimy czary. Na drugim poziomie masz być same mel- melfy. Bo to jest, tutaj jest akurat nie, niezbędne, nieodzowne.
Do usług.
Ale zrobiłbym ci jeszcze podwu- taki zwany, od, tak zwany odpoczynek pod tytułem identyfikacja, żeby zidentyfikować te dwa przedmioty, które mam w ekwipunku. Save all.
Aha.
Okej. Teraz ty masz w ekwipunku karty. To ma karty, ten ma łeb obdarty. Identyfikuj czarem. Topór bojowy plus dwa obrońca, więc obrońcę sobie tutaj mamy topór bojowy plus jeden, topór bojowy plus dwa i tutaj też topór bojowy plus dwa, a ten dotychczasowy plus jeden idzie do wora na sprzedaż. Te karty mają ograniczoną liczbę użyć, więc raczej też będą na sprzedaż. Teraz zmieńmy ci czary. Zróbmy kolejnego save'a. Odpocznijmy. I idziemy na dół.
Nie ma sprawy. Niedługo zapadniesz w wieczny sen.
Mhm.
Ty, ustaw sobie jedną strzałę ognistą, zużyjemy ją teraz. Ty, jedna strzała.
Tak.
Celna. Dobrze, teraz z powrotem normalne strzały.
Ja? Robi się...
Chciałem sobie zaklęć na, na niego marnować.
Ku
No chodź,
Szybko i cicho
zwycięstwu.
zaczynajmy wreszcie.
ostrze rusza do dzieła.
Wy idziecie tutaj.
No, czek w porządku.
Teraz ty zmieniasz sobie strzały na momencik na strzały ogniste.
Co?
Co znowu?
Idziemy tutaj dalej.
Pędzę jak strzała.
Kolejne dwa trolle na dobry początek dnia. Na dobry początek odcinka. Podchodzimy tutaj. Teraz tutaj. Robimy sobie save vola i idziemy na kolejny poziom. O, tutaj idziemy. Tu idziemy, ekipo.
Yy, dowódca nie umarł. Musicie szukać śmierci, jeżeli udało się wam tak daleko. Skąd dochodzi ten głos? Nie wiem, jakby wydobywał się ze szkieletu. Popłocie moją prawdziwą formę, ten mój sługa zmienił ustawi oczami, teraz będzie moim mieczem. Od razu na ekipę wrzuca szybkość.
Hmm? Tak?
Teraz kula ognia na tyły.
W czym mogę pomóc?
Ty spierdalaj stąd, bo cię okrążyli.
Załatwione. E?
Przygotuj się.
Teraz
Czego sobie życzysz?
magu tutaj.
Aha.
Ty wrzucaj ugodzenie zła na któregoś.
Do usług.
Ty melfy masz jeszcze przecież.
Hmm? Jak sobie życzysz?
Magu, wydostań się z ich zasięgu. Nie, kula, kula ognia spowoduje zbyt duży friendly fire. Dobij tego.
Tak, najlepiej jak potrafię.
Przemieść się w to miejsce. Ty oszczeliwuj tego, bo twoim wrogiem rasowym są szkieletowe łuczniki.
Gotowe.
Zrobiliśmy to, moi drodzy.
Ja?
Zrobiliśmy to.
Ruszam.
Masa nieumarłych, ale się udało. Prawda, drużyna dość mocno została po ryju, ale liczy się to, że to zrobiliśmy.
Pędzę jak strzała. Co znowu? Już się robi?
Strzały dla łucznika. Pozostałe rzeczy do wora. Na sprzedaż będą potem.
E? Pędzę jak strzała.
Gdybyśmy tutaj mieli się bić z rozlicznymi nieumarłymi. Na niego.
Wiele już nie zdziałają.
Jak spulujemy sobie dużo umrzyków, to
Szybko i cicho ostrze rusza do dzieła.
Aha.
Okej, podnieś.
Pędzę jak strzała.
Ogniste strzały przydadzą się na trudniejsze walki. Okej, przekaż magiczne itemy magowi naszemu, który powinien je zidentyfikować. Strzała młot, strzała ognista plus jeden, krótki łuk jeden. Krótki łuk będzie na sprzedaż, więc leci wraz z pozostałymi itemami. Tutaj strzały lecą do naszego łucznika, który dokłada do dotychczasowych. Dalej przekazujemy mu te strzały, które dokłada do dotychczasowych.
Ja ruszam.
Widzę, że tutaj są rozliczne pułapki, które jednakże nie biją za dużo. Dobra, atakować tego szkieleta.
Za ból.
Co znowu?
Ty rzuć, przyjacielu, leczenie z choroby na krasnoluda.
A?
Odpoczynek.
Połowa łupu jest moja.
Mhm, pewnie.
Spierdalaj. Dobra, udało ci się wyminąć. Ekipa na te zimne zmory.
Aha.
Tak, brzmi nieźle.
Ty dalej spierdalasz przed nimi. Okej, nasz mag się rozwinął. Awans od razu, awansior. Dostępne czary czwartego poziomu dwa. Ma w czwar...
Czego sobie życzysz?
Teraz ma w jakieś czwórki, nie ma żadnych czwórek do magu niestety. Tutaj merge dodatkowy, na trójki masz. Dobra, spróbujmy sobie odpocząć.
Ja?
No
Trzymaj
Wiele już nie
chodź,
się cieni, przyjacielu,
zdziałają.
zaczynajmy wreszcie.
a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Co znowu?
Jeszcze raz spróbujmy sobie odpocząć. Udało się.
Już się robi.
Dwa zimowe szkielety.
Ku zwycięstwu! E?
Które zadają lekkie obrażenia.
Załatwione.
Jestem pod wrażeniem, udało się pokonać pierwszy legion. Kilka miesięcy musiałem grać takie siły. Przykro mi, idiotko, twoi pouczący grani kolesie widzicie na ziemi nawet kropli potu. Wiem, dużo więcej legionów i chce mnie pokonać. Arogancję. Stary wróg będzie cierpiał za przysłanie was tutaj. Stary wróg? O czym ty mówisz? Okej. Znowu tłum? Tak, znowu tłum zdaje się, więc ty od razu wrzucasz przyspieszenie na, na mnie, na ekipę.
Do usług. Za ból. Hmm? Tak się stanie.
I na tyły kula ognia, niech tu gdzieś poleci. Teraz na tyły kolejna kula ognia, która poleci gdzieś tutaj.
Tak, najlepiej jak potrafię.
Aha.
Ty połóż sobie dłonie na swoim głupim łbie.
Ja?
Przygotuj.
Dobra, myślę, że wczytamy teraz grę.
Aha. Pędzę jak strzała.
Tutaj są dwa szkielety, które chciałbym rozbić.
Ku zwycięstwu!
Wiele już nie zdziałają.
Teraz obowiązkowo chciałbym odpocząć.
Ja?
Okej, save all. Ty, mój drogi magu, rzucasz
Tak.
na samym początku przyspieszenie na ekipę. Teraz rzucasz na siebie zbroję.
Co znowu? Pędzę jak strzała.
Okej, koniec. No to teraz mag od razu kula ognia na takie dzień dobry, mniej więcej tutaj.
Czego sobie życzysz?
I kolejna kula ognia tak na przywitanie. Się z nim ładnie przywitać.
Sporo ich padło, teraz, atako- teraz atakować ekipa.
Hmm?
Do usług. Najlepiej jak potrafię.
Ty się cofasz, ty się cofasz, ty ostrzeliwujesz mniej więcej gdzieś tutaj, ty
Mhm. Pewnie.
Hmm?
teraz melfy.
Aha.
Ty kładziesz sobie dłonie zaklęciem leczniczym na łbie.
Chyba już niewiele, chyba już niewiele. Ja?
Ty się wycofujesz, spierdalasz z pola walki.
Robi się.
Bo wszyscy się na tobie, bo wszyscy skupili na tobie swoje agro.
Aha.
Tak. Tak się stanie.
Dobra, możesz wracać do, na pole bitwy.
Co znowu? Ruszam.
Wy je zaatakować.
Czego sobie życzysz? Tak.
Magus, spierdalaj przed ich, przed ich atakami.
Ja?
Zajmę się tym.
Już się robi. Co znowu?
Teraz wszyscy atakować tego.
Hmm? Ku zwycięstwu!
Nice.
Aha.
Save all. Drugi Legion Nieumarłych z głowy.
Ja?
Odpoczynek. Aha, no to to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój odpoczynek. A przy okazji rozdajmy krasnoludowi poziom, skoro awan- awansował. Ma sto dziewiętnaście punktów życia. Wow.
Aha.
Mocarnie. Oczywiście nie da się tutaj normalnie odpocząć bez pulowania na siebie w pizdu wrogów. O, udało się. Teraz krasnoludzie.
Aha, nie ma sprawy.
Dobra, to skoro tutaj był ten cały moment, to, to może być jakiś magiczny mieczyk, pod, więc podnieś.
Ja? Nie ma sprawy.
A nie, dwa zwykłe miecze. Dwa nagie miecze ci ofiarowuję. Skoro tak siedzi w tym zagajniku i się boi podejść.
Co znowu? Nie ma sprawy.
No to dwa legiony nieumarłych mamy za sobą, moi drodzy. Dwa legiony nieumarłych należą do przeszłości. Okej, znowu kolejny legion nieumarłych zdaje się.
Tak.
Więc zaczynamy od przyspieszenia na całą ekipę.
Mhm.
Ty się cofaj.
Brzmi nieźle.
Ty wrzucaj kulę ognia gdzieś tu.
Czego sobie życzysz?
Teraz wrzucaj kolejną kulę ognia gdzieś tu.
Tak, no.
Sporo z nich popadało.
Hmm?
Kupi się teraz na tych.
Bogowie, dodajcie mi sił.
Co?
Bo oni mi mocno biją mojego tego.
Brzmi nieźle.
Do usług, jak sobie życzysz.
Magu, wypierdalaj.
Gotowe.
Ty wypierdalaj.
Dobrze, dobrze.
Hmm?
Wypierdalaj się poza, po, poza pole gry, poza pole bitwy.
Tak się stanie.
Ty ostrzeliwywuj tego.
Mhm.
Aha, połowa łupu jest moja.
Teraz tego. Idealnie. Kolejna bitwa z Legionem Nieumarłych wygrana.
Ja? Ruszam.
Kolejna chmara przeciwników pokonana. To nie jest akurat takie mordercze jak te trolle na wyższym poziomie, ale też potrafi napsuć krwi.
Załatwiamy.
Dobra, to myślę, że pokonanie trzech Legionów Nieumarłych stawia nas w dobrej pozycji na, moi drodzy...
Milczące ostrze tnie najlepiej.
A, to są wybuchowe szkielety dające obrażenia od zimna. Stawia nas w dobrej pozycji na to, by zrobić sobie save'a i zakończyć odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie.